Profesor Research, Full Art. Siema, tu Hikomikos. Mamy przecieki boosterów Celebration. Słuchajcie, ktoś w fabryce boosterów ukradł boostery, które zostały teraz drukowane i wystawił je na eBay, tworząc totalny problem. Zostało wystawionych 10 boosterów po 150 dolarów. Jeden booster, który normalnie w sklepie będzie kosztował jakieś 20-30 zł, to ludzie kupili te boostery po kilka tysięcy i jeden koleś na YouTube już nawet nagrał unboxing. Dzisiaj obejrzymy sobie ten unboxing kradzionych boosterów przed premierą. Jego kanał to jest Pokemon Legends i tutaj wczesne spojrzenie na boostery Celebrations. I tutaj ja się pytam, jak? Jak? Skąd ty, gościu, masz te boostery już, które są w ogóle... Kupił 4 boostery albo ukradł, no nie wiem, może po prostu kupił na eBayu te kradzione boostery. No na pewno w legalny sposób nie można ich nigdzie zdobyć. Przecież Celebrations kiedy ma premierę? Zaraz wam powiem. Tak wygląda set. To jest taka srebrna powierzchnia na tym secie, błyszcząca, bardzo ładnie wygląda. Tył jest nawet pokazany, wow. Świętuj Pokémon TCG. Celebrations wyjdzie dokładnie 8 października, a jest sierpień dopiero, a on już ma te boostery. W październiku będzie dopiero premiera tego dodatku. Oni już wykradli je, ja nie mogę. Ja chcę zobaczyć karty, które w ogóle skrywają te boostery. No to jest coś niesłychanego. Gościu dobył te boostery, które dopiero za 2 miesiące będą miały premierę. No to ładnie. No to ładnie. Ten zestaw ma zawierać bardzo dużo Pokemonów właśnie ze specjalnych dodatków. Wersja na 25-lecie ma być zwieńczeniem tego, że karcianka Pokemon wystartowała 20 października 1996 roku. W Japonii po raz pierwszy pojawiły się karty Pokemon. Nice. Mamy informacje 2021, wszystkie takie informacje normalne o boosterach. W ogóle wszystkie karty są drukowane w Stanach Zjednoczonych. Jeśli chcecie, żebym nagrał taki materiał, jak powstają karty Pokemon, dajcie znać w komentarzach, czy chcielibyście taki film informacyjny, jak są produkowane karty Pokemon na przestrzeni lat. Myślę, że to może zaciekawić moich widzów, zwłaszcza że karty Pokemon są ostatnio tematem top. Dalej, otwieraj tego boostera. <laughs> Dobra, to może tak. To ja was zapraszam na unboxing boosterków.
A wszystkich 150 lub więcej jest. Ja mistrzem Pokemon zostać tak bardzo chcę.
Dzisiaj o tyle inaczej, że to nie ja otwieram booster, bo nie mam dostępu do tych boosterów w ogóle. Kto by dał 150 dolarów za boostery? Przecież to są kłopoty. Ten wieniec, no zespół R tutaj maczał w tym palce. Ja się pytam, gdzie jest sierżant Jenny? Halo, policja, proszę przyjechać na YouTube, tutaj nielegalne boostery się otwiera. Dobra, przekładaj. O, pierwsza karta, którą tutaj widzimy, to jest Groudon, Magma Volcano oraz Massive Rend. Jego ataki, takie piękne. Spójrzcie na to logo w ogóle tam 25-lecie, jak ono pięknie wygląda. Nice, ładna karta.
Co mamy dalej? Reshiram. Fajny przedruk. Jego mieliśmy już we wcześniejszym dodatku w ogóle. Tutaj mamy Scorching Wind oraz Black Flame. Czarny płomień. No to grubo. Zobaczyć w ogóle, jak te specjalne karty, bo to jest set Celebrations, w którym są specjalne karty. To jest taki holiday set, świąteczny set, w którym mamy specjalne karty, czyli większa szansa na lepsze dropy, tak jak zawsze holo mieliśmy wcześniej, albo tak jak Generation też miało zawsze holo. Tutaj mamy Kyogre'a, bardzo fajnie. Zobaczcie, tutaj Nessa pływa, o tutaj. Widzicie ją? Tu jest Nessa obok tego Kyogre'a. Nice. Aqua Storm oraz Surf za 120 punktów życia. Czyli jak widzimy, tutaj nie wszystkie. O, co on tu ma? Flying Pikachu w wersji Full Art. Dostał wersję Full Art. Mieliśmy Flying Pikachu przecież w secie XY Evolutions, a tutaj mamy w Full Arcie, no coś niesłychanego. Słuchajcie, nie mogę się opierać tak, bo wyglądam, jakbym był gruby, a nie jestem. Koszulka mnie pogrubia. O, taki Hikopaker, o. U. Flying Pikachu, dobra. Otwieraj kolejne, chcę tam zobaczyć, co żeście ukradli z tej fabryki kart Pokemon. No to jest oryginalna karta, no dosłownie. Tak wyglądają legitne karty Pokemon. To jest zbyt autentyczne i zbyt dobre, żeby było fałszywką. A oczywiście pakuję do koszulki wszystko, żeby było zasliwowane. Ciekawe, czy teraz wystawi gościu te karty na sprzedaż i ktoś mu to kupi? Jestem ciekaw. Kolejny booster, otwieraj, chłopie, otwieraj, bo ja się niecierpliwy tutaj. Karta z kodem, no ale to kody w ogóle nie są aktywne, dopiero za 2 miesiące będą te kody aktywne, więc to nam nic tutaj nie zmieni. Czy nam pokaże kod, czy nie? Cosmog, o, to jest serii Sun and Moon, bardzo fajna karta. Nie wiem, czy ona nie była w tej karcie, co Kushi kupił w japońskim Pokemon Center. Kupił taki zestaw, ja się zastanawiałem, czy go nie kupić też. I w końcu go nie kupiłem, bo on był drogi, wychodził jakieś 300 zł, a teraz sama ta karta potrafi kosztować 500 zł. Jedna karta z tego zestawu, a tam była też lepsza wersja tej Lili do trafienia, więc niezła jazda tutaj jest. To jest wersja z 25-lecia Yveltal. Płacz destrukcji oraz mroczne pióra. Fajne ataki na tym Pokemonie. Wow. Każda karta w tym boosterze jest holo? Zobaczcie. Wygląda, jakby była holo. Co jest grane? Mocny ten dodatek. Numer tej karty to 19 na 25, czyli to oznacza, że mamy 25 kart w tym dodatku. Dialga, jaka piękna. Wow. Piękny set. Piękny, piękny, piękny set. To jest ilustracja z któregoś dodatku Diamant i Perła w ogóle. Moja ulubiona seria, by the way. Professor Research, Full Art. Odrzuć rękę i dobierz 7 kart, czyli full arty trenerów są potwierdzone. Która ta karta ma numer? 24 na 25? Jak to jest możliwe? Jak to jest możliwe? Jak do tego doszło? Nie wiem. No po prostu co jest grane? To jest nielegalne mieć te karty dwa miesiące przed premierą. One jeszcze nie trafiły nawet do The Pokemon Company. Ja wiem, że prototypy zawsze krążą Pomiędzy pracownikami, bo tutaj są druki sprawdzane jakości, no ale taki przeciek. Gościu normalnie sobie robi opening na YouTubie, to już chyba przesada. No, otwieraj kolejne boostery, bo wiem, że na pewno za serce złapało mnie, jak pojawiły się przedruki kart poziom X. To są te karty Level X, których ja po prostu się zakochałem od samego pierwszego wejrzenia, bo kiedy zacząłem już tak na poważnie zbierać karty w 2010 roku, to właśnie karty poziom X w polskiej wersji językowej z serii Diament i Perła były dostępne u nas na rodzimym rynku, taki jak później Diament i Perła Tajemne Skarby. Dialga ponownie. Również bardzo lubię tego Pokemona. Ja zaczynałem w ogóle granie w gry w 2010 na pierwszej konsoli, którą kupiłem, Nintendo DSi. To była moja pierwsza kupiona konsola. Tutaj Kyogre, czyli widzimy, że mimo wszystko, że te karty się powtarzają. Ło, czy tam jest Secret Wonders? Claydol, reprint, bardzo ładnie. Ej, i to jest specjalna karta, bo ona nie ma numeru serii, bo to jest Secret Wonders. Widzicie, tam na dole jest symbol stary i ma taki nowy hologram ta karta. Mi się kojarzy ten hologram z takimi podróbkami, jak mieliśmy kiedyś z base setu podróbki. I te karty holo miały właśnie podobny hologram. Albo jak pamiętacie Tazosy, takie Rock Tazo, to one miały te holo Tazosy z Diament i Perły serii. Ej, ta karta ma powłokę taką też. A to ciekawe, czyli są takie specjalne karty, które będzie zdecydowanie rzadziej trafić. Oprócz tego podstawowego setu z 25 kartami, które już mogliśmy zobaczyć, takie specjalne karty będą. Uuu, Mew, ładnie. Jak oglądaliście mój poprzedni filmik, to kupiłem ostatnio Mew Shining z magazynu CoroCoro za 3,5 tysiąca złotych do kolekcji mojej. To jest ta karta Shining Mew PSA 9. Także myślę, że to była dobra inwestycja, dobrze zainwestowane pieniądze. Myślę, że za parę lat mi się zwróci to z nawiązką zdecydowanie. No to gościu niezłe dropy tutaj wytrafił. Ten Claydol jest specjalną kartą, bo on też ją pakuje do koszulki. Oprócz rzadkiej właśnie może trafić te specjalne. No to niezła jazda. Ja nie mogę się doczekać, ale dopiero za 2 miesiące ten set wyjdzie. Ja już wiem, że na sklepie lootquest.pl są dostępne preordery tych zestawów. Sam złożyłem kilka. Czekam, aż tutaj będzie. Ja w ogóle mam pomysł na nowy filmik. Wykupiłem wszystko z Celebration ze sklepu LootQuest. Taki będzie tytuł. Kupiłem wszystko. Kupiłem wszystko. Taki będzie tytuł filmu mojego na kanale. Bo naprawdę kupiłem wszystko. Każdą rzecz po jednej sztuce albo i po dwie kupiłem. Także teraz czekam tylko tam na dostawę. No a to potrwa <laughs> 2 lub 3 miesiące, aż te karty wyjdą w ogóle w Polsce, w ogóle na świecie, aż one wyjdą. 2 miesiące musimy poczekać, aż one wyjdą. Gość ukradł je nielegalnie z fabryki. Gość wystawił je na eBay, a ten koleś, który to otwiera, kupił właśnie te. No nieźle.
No nieźle. Ostatni booster, jaki on ma, zobaczymy. Groudon. <gasps> Gdzie ta Lugia? No ja nie mogę, zrobili Lugię reprinta. Ależ ona tu ma pozycję taką jakby taką, o patrz, swag, to ja, Lugia, oh yeah, oh yeah. No to tutaj ta Lugia tak się buja. No nieźle, z Aerobolem oraz z Deep Crushem. No ładnie, no ładnie. Już chcę ją. Groudon. <gasps> Co tam gościu ma? Czy to jest ta karta Prime nowa? Nowy przedruk? Ło, Donphan, jak ja pamiętam Donphana, jak z Peterem, z Piotrkiem. Pozdrowienia, Piotrek, dla ciebie, jakie potrzebowałeś kart na turnieje Pokemon. Ja oddałem swojego Donphana, bo to była bardzo dobra grywalna karta swoją drogą, swego czasu. Exoskeleton, Earthquake oraz Heavy Impact. Dostałem za niego chyba parę puszek i parę innych kart Prime. Wow, nostalgia. Tamte czasy właśnie wymian mi się przypomniały na YouTubie. I Lunala, no to ładnie. To jest zbyt dobre, żeby było prawdziwe. Te karty są zrobione tak, jak powinny być zrobione. To jest faktycznie, ja mogę potwierdzić, jak patrzę na te karty, że to jest ukradzione po prostu z fabryki. To nie są żadne podróby albo customy kart. To są autentyczne karty, które wykradziono właśnie podczas produkcji właśnie na te 2 miesiące przed premierą dodatku Celebrations. Ciekawostka, to co tutaj można zauważyć, to są albo reprinty Pokemonów, które trafiamy, albo są legendarne Pokemony. Bo tak jak widzicie, tutaj były same legendarne, albo ten Claydol to jest na przykład reprintem, czy ten Donphan też jest tym reprintem specjalnym. Niezła faza. Gość co zrobił. Tyle kart. Claydol z Cosmic Powerem. No ten holo, możemy się przyjrzeć niemu jeszcze bliżej. Tutaj. On, no dosłownie wygląda tak jak na tych podróbkach albo na Rox Tazosach, takich innych. Pokemon Legends, to jest jego kanał. To jest jego kanał, moi drodzy. Ja mu tutaj zostawię subskrypcję za to, że po prostu pokazał, nagrał taki opening. Inni mogą zobaczyć to. Ja mogłem nagrać dla was materiał. Tutaj należy się koledze subskrypcja i łapkę w górę oczywiście za to, że taki materiał przygotował. Skomentuję mu tutaj również, żeby był zadowolony. Przeczytajmy sekcję komentarzy. Wyglądają legitnie, pieczątki autentycznie, tak samo holo. Karty Pokemon są niesamowite, nie mogę się doczekać, kiedy je kupię i trafię takie niesamowite drobne. Kocham karty, wyglądają niesamowicie. Dziękuję za to, że podzieliłeś się tym openingiem z nami, Pokemon Legends. No widzicie? Super opening. Venusaur, Charizard, Blastoise będą trudne do trafienia, ale czuję nostalgię, która wróciła. Ej, no właśnie. On otworzył ile tutaj paczek na tym kanale? 4. I nie trafił żadnej z tych kart. Więc naprawdę będą ciężko do zdobycia te karty. Szaleństwo. Mam nadzieję, że Pokemon Company nie dopadnie cię. <laughs> No ciekawe, ciekawe, co te Pokemon Company zrobi z tym. <laughs> Komentarz, gdzie jest FBI?
Gdzie jest FBI? A tutaj komentarz. Gościu ma zero wiedzy na temat kart Pokemon i brał udział w odebraniu skradzionych kart. Ale słabe. Masz na myśli gościa, który gra kompetytywnie w karciankę? No tutaj już dramy inne się zaczynają na zagranicznym YouTubie. Ciekawie. A jeśli wy chcecie więcej materiałów po polsku, kliknijcie sobie tutaj w subskrypcję na moim kanale. Możecie rozważyć również wsparcie kanału. Karta za 3,5 tysiąca. Jest filmik wrzucony u mnie na kanale, także można zobaczyć. Dajcie znać, która z tych kart Celebrations najbardziej wam się podobała i czy wy również nie możecie się doczekać premiery tego dodatku. Wszystkiego dobrego. Cześć!